No co, antena czy GPS?
GPS dajemy.
No to GPS.
Namierzę się, pyk.
Jest włączony. No, czekaj, a włączone są? Bo na tym nie ma nic. Czekaj, settings. Czekaj, no bo tu nic nie wyskakuje.
Czekaj, tu na tego jak naciśniemy.
No jest, to czekaj, a wspomagaj się sieciami.
No jest. To jest na pewno mój.
No, <laughs> no czekaj, no aha, no a mi złapał od razu.
No to wyłączmy jeszcze co.
No czekaj, nie, no zostawiamy, no to kurczę, włączyliśmy po resecie.
O, jest, mój się obudził.
O, jest. No ale o, rozgrzał się.
Ale generalnie ze stabilnością tego sygnału jest cienko, to przeskakuje jest niesamowicie. O!
Ja mam dokładność do... No teraz mamy taką samą prawie, że...
Równie. Albo patrz, twój trzyma słupki cały czas prawie. A ten...
No to i tak w porównaniu z tym, co ostatnio było, to i tak jest lepiej.
No ale jesteśmy w takim miejscu, że nic nam kompletnie nie ma szans, żeby zasłoniło.
Dobra, wyłączamy i włączamy jeszcze raz.
Mhm.
Zobaczymy jak z szybkością.
Aha, nie tym. Dobra.
I jeszcze raz.
Pyk. No, tu jest prawie to samo.